W Cieplickim Muzeum od niedawna można oglądać już nie tylko freski, ale też ciekawe wystawy. Przygotowano kilka efektownych dioram, gabloty z eksponatami, a także wystawę fotografii. To jednak nie wszystko. Od nadchodzącej soboty można będzie oglądać klasę przyrodniczą sprzed kilkudziesięciu lat.
Ona się składa z eksponatów, które mieliśmy w muzeum, ale też z takich obiektów, które zostały pozyskane ze szkół jeleniogórskiej, z Kotliny Jeleniogórskiej. Tych eksponatów, tych obiektów, które kiedyś służyły do edukacji, to były, to były oczywiście pomoce dydaktyczne, różnego rodzaju modele, plansze.
To nie jest ostatnie słowo Stanisława Firszta.
To nie jest jeszcze skończone, ponieważ cały czas trwa budowa największej wystawy Barwny Świat Ptaków. To potrwa jeszcze, myślę, z dwa trzy lata, a musi być do tego płynne finansowanie. Jeśli tego nie będzie, to będzie dłużej niestety. No i pozostaje nam jeszcze do zagospodarowania całe drugie piętro, gdzie ma powstać ogromna wystawa przyrodnicza na temat ochrony przyrody, powiedzmy zniszczeń, które człowiek czyni i to, jak powinniśmy chronić świat.
Najbliższą okazją do zobaczenia pełnej oferty Muzeum Przyrodniczego będzie nadchodząca Noc Muzeów. W najbliższą sobotę, czternastego maja, placówki kultury będzie można zwiedzać za darmo.